Wyobraź sobie kabinę tak przestronną, jak tego oczekujesz. Nowoczesne sterowniki z ekranem dotykowym i funkcją podglądu wideo. Zoptymalizowane sterowanie dla łatwiejszego wykonywania nawrotu i stabilnego transportu drogowego. Oświetlenie 360 stopni z silnymi światłami przednimi i nową smukłą maską. Nowy, mocny silnik o mocy do 409 koni mechanicznych z inteligentnym zarządzaniem mocą. Wszystko tu i teraz. Krok w przyszłość z nową serią ciągników 8R John Deere. Poznaj komfort nowej kabiny Command View 2 z prostym w obsłudze wyświetlaczem Command Center. Dla jeszcze większej wygody teraz także z opcjonalnym ekranem dotykowym i funkcją podglądu wideo. Wideo automatycznie uruchamia podgląd kluczowych systemów. Najważniejsze ustawienia są chronione hasłem. Wyświetlacz Command Center posiada w standardzie zainstalowany system AutoTrack. Pracuj inteligentnie z systemami AMS John Deere. Zintegrowany system nawigacji zapewnia trzy różne dokładności zależnie od Twoich potrzeb. Dokładność 30 cm z sygnałem SF1. Dokładność około 10 cm z sygnałem SF2. Lub 2-centymetrowy powtarzalny sygnał dokładności RTK z myślą o najwyższych wymaganiach dokładności. Z systemem iTech Pro możesz automatycznie wykonywać nawroty z opcjonalnym wyświetlaczem Green Star 2630. Dzięki systemowi ISOBUS masz możliwość łatwej kontroli narzędzia na wyświetlaczu ciągnika. JD Link, bezprzewodowa komunikacja i rozwiązanie informacyjne umożliwi Ci pozostanie w kontakcie ze swoimi maszynami. Wystarczy zalogować się na stronie JD Link, aby uzyskać aktualne informacje o Twoich maszynach. Na przykład JD Link czuwa nad Twoimi maszynami. Możesz monitorować, gdzie aktualnie znajdują się Twoje ciągniki.
Co więcej, możesz analizować wydajność swojej maszyny, jak zużycie paliwa, dzięki czemu zoptymalizujesz eksploatację swojej maszyny. Płynna jazda z nowym systemem Active Command Steering. Zapewnia on ulepszoną kontrolę nad pojazdem i mniejsze zmęczenie operatora za sprawą zminimalizowanego o 75% ręcznego sterowania. Wspomaganie kierownicy, które automatycznie dostosowuje się do prędkości i automatycznie zmienia kąt skrętu. System Active Command to wielokrotnie nagradzana innowacja za pionierskie rozwiązania w zakresie kontroli. Bezpieczna jazda z mocnym jak skała układem hamulcowym. Tylne hamulce tarczowe o dużej średnicy zostały zaprojektowane z myślą o przedłużonej trwałości i użyciu w najbardziej wymagających warunkach. Ciągnik 8R jest wyposażony w hamulce przednie z przekładnią 50 km na godzinę transmisji i opcjonalnie z przekładnią 40 km na godzinę. Mocna i wydajna jazda. Z nowym silnikiem PowerTech PSX spełniasz normy Stage 3B. Nie ma potrzeby dodawania dodatkowych płynów dzięki recyrkulacji schłodzonych spalin oraz zintegrowanemu filtrowi wylotowemu. Z inteligentnym zarządzaniem mocą zyskujesz do 409 koni mechanicznych. Dodatkowo oszczędzająca paliwo technologia Green Efficiency. John Deere oferuje dwie wyjątkowe przekładnie PowerShift i AutoPower. Przekładnia PowerShift z 16 biegami do przodu i 5 biegami do tyłu oferuje sprawdzoną w polu wydajność. Wyjątkowa przekładnia AutoPower zapewnia maksymalną wydajność paliwa w każdej aplikacji. Z systemem Auto Mode zawsze będziesz pracować na optymalnym poziomie. Prędkość transportowa 50 km na godzinę przy ekonomicznych obrotach 1700 obrotów na minutę. Oświetlona jazda w promieniu 360 stopni. Aż do 24 reflektorów. Z opcjonalnym oświetleniem ksenonowym, które zamieni noc w dzień. Wszystkie światła mogą być łatwo dostrojone za pomocą intuicyjnych sterowników na wyświetlaczu Command Center.
Kto pozna ciągniki serii 8R, ten już ich nie odda. Krok w przyszłość. Nowe ciągniki John Deere serii 8R. John Deere.